Panie generale, panie burmistrzu miasta Marki, a przede wszystkim szanowni państwo, nasi żołnierze, weterani, sportowcy. Ja bardzo się cieszę z tego, że po raz kolejny mam zaszczyt wręczania powołań naszej reprezentacji, która już w przyszłym roku będzie uczestniczyła w kolejnej edycji Invictus Games, tym razem w Niemczech. To są ludzie, którzy mają silne charaktery, to są ludzie, którzy pracują nad sobą, ale kiedy wręczałem te powołania, pytałem, jak po raz który biorą udział w tych zawodach. Jakaś część z naszych zawodników już uczestniczyła w zawodach, chociażby tegorocznych w Hadze. To są medaliści, ale też jest duża grupa zawodników, którzy po raz pierwszy będą uczestniczyli w tych zawodach. Jeden z panów powiedział mi, że no to już jest zwycięstwo teraz, dlatego że jest aktywny, że stara się pracować nad sobą. To jest właśnie najważniejsze. Ta aktywność, która pomaga w rehabilitacji, to, że panowie, którzy są weteranami poszkodowanymi, mają szansę tego, żeby sprawdzić swoje umiejętności w rywalizacji sportowej. Zresztą pokazujemy ten fakt, żeby upowszechnić aktywność fizyczną, żeby udowodnić, że aktywność fizyczna jest ważna. Jest ważna w Wojsku Polskim. Każdy żołnierz musi odznaczać się wysoką sprawnością fizyczną, ale każdy z nas, proszę Państwa, każdy z nas powinien być aktywny fizycznie. To jest najlepsza recepta do tego, żeby być zdrowym. To jest najlepsza recepta do tego, żeby właśnie kształtować swój charakter, żeby podejmować rywalizację, żeby podążać do postawionego sobie celu. Gorąco zachęcam wszystkich do aktywności sportowej. Przecież mamy bardzo wiele takich obiektów sportowych w Polsce, jak ten tu w Markach. Korzystajmy z tych możliwości. Naprawdę warto. Proszę Państwa, mamy w Wojsku Polskim ponad trzydzieści jeden tysięcy żołnierzy weteranów. Ponad osiemset mamy weteranów poszkodowanych. Zadaniem państwa polskiego jest zapewnienie opieki tym ludziom. Mamy też nową ustawę o weteranach, znowelizowaną kilka lat temu, która została przez samych żołnierzy weteranów określona jako najlepsza w Europie. Ale chcemy pójść jeszcze krok dalej. Otóż przygotowaliśmy nowelizację tej ustawy, polegającą, kolejną nowelizację, polegającą na tym, aby Dodatek finansowy dla żołnierzy weteranów był wypłacany nie tylko tym żołnierzom, którzy już odeszli ze służby, ale również tym, którzy wciąż służą w szeregach Wojska Polskiego. Sądzę, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Chodzi o to, żeby docenić, docenić tych żołnierzy, którzy przecież za Polskę narażali swoje życie i zdrowie, służąc na misjach poza granicami kraju. A że ta służba jest bardzo ważna, to widzimy w kontekście wydarzeń teraz mających miejsce. Wojna na Ukrainie, Rosja napadła na Ukrainę, Polska została zaatakowana w sposób hybrydowy jesienią ubiegłego roku z terytorium Białorusi. Nie ulega żadnej wątpliwości, że te plany były skoordynowane albo nawet powstały na Kremlu i polska granica została utrzymana dzięki służbie naszych żołnierzy, dzięki temu, że żołnierze byli na granicy i chociaż różni celebryci atakowali żołnierzy Wojska Polskiego, to jednak siłę pokazał naród, pokazało społeczeństwo, bo akcja Murem za polskim mundurem pokazała, że szanujemy, że cenimy polskich żołnierzy, że żołnierze Wojska Polskiego stanowią klucz, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, są bardzo ważni. Ich służba stanowi warunek podstawowy bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Wspominam o tym, żeby właśnie podkreślić, że w tym czasie, kiedy zostaliśmy zaatakowani, z pomocą przyszli nam żołnierze państw sojuszniczych, Sojuszu Północnoatlantyckiego, NATO. Nasi żołnierze zostali wsparci przez żołnierzy brytyjskich z oddziałów inżynieryjnych, w związku z tym nasze oddziały inżynieryjne razem z brytyjskimi postawiły tą tymczasową zaporę na granicy polsko-białoruskiej, która znacząco osłabiła impet ataku hybrydowego na Polskę. Byli z nami też żołnierze estońscy. Na co dzień w Polsce stacjonują żołnierze amerykańscy, żołnierze brytyjscy, rumuńscy, chorwaccy. Podczas ćwiczeń są także żołnierze innych państw Sojuszu Północnoatlantyckiego. A więc te misje, w których uczestniczyli żołnierze polscy poza granicami kraju, dziś procentują wsparciem dla Polski udzielanym przez naszych sojuszników w sytuacji, w której dziś się znaleźliśmy. A więc podstawowym zadaniem polskich władz jest wzmacnianie Wojska Polskiego i zbudowanie siły Wojska Polskiego i to robimy poprzez zwiększanie liczebne wojska, poprzez wyposażanie Wojska Polskiego w nowoczesną broń. Ale ważne są też te relacje sojusznicze. No i właśnie Kapitał, swoisty kapitał, który stanowiła służba żołnierzy Wojska Polskiego na misjach, to kapitał, z którego korzystamy dziś, bo dziś jesteśmy wspierani przez żołnierzy NATO. A to wszystko jest kluczem do naszego bezpieczeństwa. Jeszcze raz bardzo dziękuję za aktywność. Dziś w Markach właśnie po raz pierwszy odbywają się zawody takiej polskiej edycji Invictus Games. Życzę powodzenia zawodnikom. Bardzo dziękuję za te medale, osiem medali w tegorocznej edycji Invictus Games w Hadze zdobyli nasi żołnierze. Jesteśmy o tym przekonani wszyscy, że w przyszłorocznej edycji ten wynik będzie co najmniej taki sam, a liczymy, że, że będzie jeszcze lepszy. Dziękuję i życzę powodzenia.
Dziękuję, panie premierze.